Ciche serce na każdy dzień. Nie analizuj swego charakteru, upodobań, skłonności. Nie zatrzymuj uwagi na sobie. Nie męcz siebie sobą samym. Proś o uwolnienie od siebie samego. Porzuć, a cały zwrócony bądź na mnie i na Twych bliźnich. To nie znaczy, że ma się to objawiać w czynach zewnętrznych. Nie musi, ale musi objawiać się w ukierunkowaniu myśli i serca na mnie. Najświętsze serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane serce Maryi, módl się za nami. Jezu, ufam Tobie.